Czy chcesz zobaczyć dojrzałych uczniów Jezusa? Dzisiejsze nauczanie jest jednym z powodów, dlaczego robimy szkolenie D N A. Jak możemy zobaczyć więcej ludzi, którzy trwają w wierze i dorastają do tego, by pomagać innym? W tym nauczaniu Knut podzieli się swoim sercem i pokaże, czego potrzeba, by wspierać uczniów w ich rozwoju. Duchowi rodzice. Posłuchajmy.
I thank God for every church that spreads the gospel of the kingdom.
Dziękuję Bogu za każdy kościół, który dzieli się Ewangelią.
We need a great variety of churches to express God's colorful grace.
Potrzebujemy dużej różnorodności kościołów, by wyrazić całą Bożą wielobarwną łaskę.
But in the church rainbow, there is one color that is very weak: training disciples where life happens.
Ale w tęczy Kościoła jest jeden kolor, który jest bardzo słaby. Szkolenie uczniów tam, gdzie toczy się codzienne życie.
I think the words in First Corinthians four fourteen describe our situation.
Myślę, że słowa z pierwszego listu Koryntian cztery piętnaście opisują naszą sytuację.
For though you may have ten thousand teachers, instructors, mentors, or babysitters in Christ, you do not have many fathers.
Bo może macie dziesięć tysięcy nauczycieli, instruktorów, mentorów i nianiek w Chrystusie, to nie macie wielu ojców.
The church in Corinth had the most powerful meetings.
Kościół w Koryncie miał potężne, pełne mocy spotkania.
They had all the spiritual gifts, but they were still babies spiritually.
Mieli wszystkie duchowe dary, ale mimo to nadal byli duchowo niemowlętami.
Their lives were not different from unbelievers.
Ich życia nie różniły się od żyć niewierzących. Byli charyzmatyczni, ale nie duchowi.
Being charismatic, but not spiritual, they had the gifts of the Spirit, but lacked the fruit.
Mieli dary ducha, ale brakowało im jego owocu. Zatem, skoro Paweł, ich ojciec w Chrystusie, nie był w stanie przybyć i pomóc im osobiście, wysłał im innego człowieka, Tymoteusza.
So since Paul, their father in Christ, was not able to come and help them personally, he sent another man, Timothy. Not a super preacher, not a stage performer, but a family man, one who knew how to be a beloved son.
Nie superkaznodzieję, nie człowieka występującego na scenie, ale człowieka rodziny. Takiego, który wiedział, jak być ukochanym synem. Nie był najsilniejszym człowiekiem, ale miał o nich autentyczną, szczerą troskę i był w stanie przypomnieć im o drogach ich ojca.
He was not the strongest, but he had a genuine care for them and was able to remind them of the ways of the Father. God places the lonely in families, the Bible says in Psalm sixty-eight.
Bóg umieszcza samotnych ludzi w rodzinach, mówi Biblia w Psalmie sześćdziesiątym ósmym.
Family is God's genius idea.
Rodzina to Boży genialny pomysł. To w niej, a nie w kościelnych ławkach dorastają dzieci.
That's where children grow up, not on church benches. It takes a village to raise a child.
Do wychowania dziecka potrzeba całej wioski.
It takes a covenant community to raise a disciple.
Do wychowania ucznia potrzeba wspólnoty przymierza. Dlatego Bóg sprowadza na powrót to, czego brakuje w naszych opartych o spotkania i programy kościołach.
That's why God is bringing back what is lacking in our meeting and program-based churches, the missing color.
Brakujący kolor.
He brings faithful covenant love in a family atmosphere, in everyday life, which is so desperately needed in our Western society.
On wprowadza to, czego nam w codziennym życiu tak desperacko potrzeba w naszych zachodnich społeczeństwach. Wierną miłość przymierza w rodzinnej atmosferze.
In his first letter, the Apostle John writes to three categories of believers: children, youth, and fathers or parents.
W swoim pierwszym liście apostoł Jan pisze do trzech kategorii wierzących: dzieci, młodzieży i ojców czy rodziców.
This is obviously not about age, because we all know it's possible to be old and childish, young and mature.
Tu oczywiście nie chodzi o wiek, ponieważ wszyscy wiemy, że można być starym i dziecinnym, młodym i dojrzałym.
In the end of Colossians one, the Apostle Paul reveals his goal and why he was working so hard.
Pod koniec pierwszego rozdziału listu do Kolosan apostoł Paweł odkrywa swój cel i to, dlaczego tak ciężko pracuje.
He is the one we proclaim, admonishing and teaching everyone with all wisdom, so that we may present everyone fully mature in Christ.
Jego ogłaszamy, napominając każdego człowieka i każdego z całą mądrością nauczając, tak by każdą osobę przedstawić jako doskonałą w Chrystusie.
And verse twenty-nine, towards this goal I also labor, struggling according to his power that powerfully works in me.
I werset dwudziesty dziewiąty. W tym celu ja również ciężko pracuję, zmagając się zgodnie z Jego mocą, która potężnie we mnie działa.
God has a much, much greater plan for you than to save you and take you to heaven.
Bóg ma o wiele większy plan dla ciebie, niż tylko cię zbawić i zabrać do nieba.
He chose you, ordained you, and sent you to go and bear much lasting fruit.
On cię wybrał, ustanowił i posłał, abyś szedł i przynosił dużo trwałego owocu.
He planted us in the world, and by serving Jesus and our fellow man, we will see a great harvest of new disciples.
Zasadził nas na tym świecie i poprzez służenie Jezusowi i naszym bliźnim zobaczymy wielkie żniwo nowych uczniów.
Not a harvest of people who fall back to their old lifestyle, but who grow up and become society changers.
Nie żniwo ludzi, którzy wracają do swojego starego stylu życia, ale takich, którzy dorastają i stają się osobami zmieniającymi społeczeństwo.
After addressing the spiritual children and the spiritual youth, it would have been natural progression that the next word would be adults or grown-ups.
Po odniesieniu się do duchowych dzieci i duchowej młodzieży, naturalnym rozwojem rzeczy byłoby, żeby użył słowa dojrzali lub dorośli.
But instead, John uses the word parents.
Ale zamiast tego Jan używa słów rodzice.
Why?
Dlaczego?
Because spiritually grown-ups are parents who help others to maturity.
Ponieważ duchowo dorosłymi są rodzice, którzy pomagają innym w dojściu do dojrzałości.
There seems to be critical phases we need to go through in order to grow to maturity.
Wygląda na to, że są tu wymienione krytyczne fazy, przez które musimy przejść, by dorosnąć do dojrzałości.
There are certain revelations and experiences that need to be built into our lives and character.
Są pewne objawienia i doświadczenia, które należy wbudować w nasze życie i charakter.
To become healthy, fruitful parents, we first need to be children and youth.
By stać się zdrowymi, owocnymi rodzicami, potrzebujemy najpierw być dziećmi i młodzieżą.
I am writing to you, dear children, because your sins are forgiven through Christ.
Piszę do was, dzieci, gdyż ze względu na Jego imię dostąpiliście przebaczenia grzechów.
I have written to you, children, because you know the Father.
Napisałem do was, dzieci, gdyż poznaliście Ojca.
To reach maturity, God will let us know and experience that we are permanently forgiven because of what Jesus did for us on the cross.
Żebyśmy osiągnęli dojrzałość, Bóg pozwoli nam dowiedzieć się i doświadczyć tego, że z powodu tego, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu, On ostatecznie wybaczył nam nasze grzechy.
By the word of righteousness, we are certain that we stand before Him free of guilt and bad conscience, dressed in His own righteousness.
Przez słowo sprawiedliwości jesteśmy pewni, że stoimy przed Nim wolni od winy i wyrzutów sumienia oraz ubrani w Jego sprawiedliwość.
We become secure in our Heavenly Father's love and in our identity as beloved sons and daughters.
Stajemy się bezpieczni w miłości naszego niebiańskiego Ojca i naszej tożsamości jako ukochanych synów i córek. Bóg chce, żebyśmy wiedzieli, że zupełnie tak jak wtedy, gdy powiedział to Jezusowi po Jego chrzcie, zanim jeszcze cokolwiek dla Niego zrobimy, On nas kocha i lubi.
God wants us to know that we are loved and liked even before we have done anything for Him, like the Father told Jesus just after his baptism.
Nie musimy nic tworzyć, żeby poczuć się wartościowi, ani być honorowani przez ludzi, żeby czuć się sami ze sobą dobrze.
We don't have to produce anything to feel valuable or to get honor from people to feel good about ourselves. To me, it's very clear that the main purpose of the book of Revelation is to make us victorious and reign with Christ in life in the middle of trouble and tribulation.
Widzę to bardzo wyraźnie, że głównym celem Księgi Objawienia jest pośród problemów i ucisków uczynić nas zwycięskimi i sprawić, byśmy panowali w życiu z Chrystusem.
For that to happen, John gives us the most liberating message already in chapter one.
Żeby tak się stało, Jan daje nam już w pierwszym jej rozdziale najbardziej uwalniające przesłanie. Niech życzliwość i pokój od Jezusa Chrystusa, wiernego świadka, będą wasze.
May kindness and peace be yours from Jesus Christ, the faithful witness.
Jezus był pierwszym, który pokonał śmierć i jest władcą wszystkich ziemskich królów.
Jesus was the first to conquer death, and he is the ruler of all earthly kings.
Chrystus nas kocha i przez swoją krew uwolnił nas od naszych grzechów.
Christ loves us, and by his blood he set us free from our sins. He lets us rule as kings and serve God, his Father, as priests.
Pozwala nam panować jak królom i służyć Bogu Jego Ojcu jako kapłani.
To him be the glory and power forever and ever.
Jemu niech będzie chwała i moc na wieki i wieków.
Amen.
Amen.
Czy to nie jest wspaniałe, że Bóg daje nam czas, byśmy byli dziećmi? Dziećmi, które uczą się, że ktoś je lubi i kocha. Bóg jest taki dobry. On chce, żebyśmy doświadczali Jego miłości i dobroci i uczyli Mu się ufać. Ale jest krok dalej. Posłuchaj, jak możemy nauczyć się żyć zwycięsko, a potem jak stać się duchowym rodzicem.
Do wszystkich siedmiu kościołów w Księdze Objawienia kierowana jest wyjątkowa obietnica dla zwycięzców.
To all the seven churches in the book of Revelation, there is a special promise to the conquerors. Because the one who have won the victory once and for all, Jesus, has already given us the victory.
Ponieważ ten, który zwyciężył raz na zawsze, Jezus już dał nam to zwycięstwo.
The same John who wrote the book of Revelation tells us in his first letter that we don't need to be mature to beat the devil.
Ten sam Jan, który pisał Księgę Objawienia, mówi nam w swoim pierwszym liście, że nie musimy być dojrzali, by pokonać diabła.
I write to you, young man, because you are strong and the word of God lives in you, and you have overcome the evil one.
Piszę do was, młodzi, ponieważ jesteście silni i Słowo Boga żyje w was, a wy pokonaliście złego.
What is the main teaching in the New Testament about sin?
Jakie jest główne nauczanie Nowego Testamentu na temat grzechu?
That we as new creation in Jesus can stop sinning.
To, że my, jako nowe stworzenie w Jezusie, możemy przestać grzeszyć. Więc przestańcie kłamać, mówi do nas Bóg w Efezjan cztery dwadzieścia pięć.
So stop telling lies, God says to us in Ephesians four twenty-five.
And verse twenty-eight, if you are a thief, quit stealing.
A w wersecie dwudziestym ósmym, jeśli jesteś złodziejem, przestań kraść. Zamiast tego użyj swoich rąk do dobrej, ciężkiej pracy i dawaj hojnie innym będącym w potrzebie.
Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need.
Werset dwudziesty dziewiąty.
Verse twenty-nine, don't use foul or abusive language.
Nie używajcie wulgarnego języka ani obelg. Nie używajcie podłego czy pełnego przemocy języka.
Let everything you say be good and helpful so that your words will be an encouragement to those who hear them.
Niech wszystko, co mówicie, będzie dobre i pomocne, tak żeby wasze słowa stały się zachętą dla słuchaczy. Jak Paweł mógł coś takiego napisać do wszystkich chrześcijan?
How could Paul write that to all Christians?
Czy on nie wiedział o naszych słabościach, trudnym pochodzeniu i o naszych wewnętrznych zranieniach?
Didn't he know about our weaknesses, our difficult background, our inner wounds? Yes, but he believed that the fact that we all died with Christ and in baptism buried the old person and resurrected to a new life was stronger.
Tak, ale uwierzył, że fakt tego, że wszyscy umarliśmy z Chrystusem, pogrzebaliśmy w chrzcie starego człowieka i zmartwychwstaliśmy do nowego życia, był mocniejszy.
We no longer live.
To nie my już żyjemy, żyje w nas Jezus.
Jesus lives in us.
Pod silnym wpływem humanizmu mamy tendencję do myślenia, że wszystko wymaga długiego procesu.
Strongly influenced by humanism, we have a tendency to think that everything is a long process. But Jesus told us that some processes are really short.
Ale Jezus powiedział nam, że pewne procesy są naprawdę krótkie.
If your hand or your foot causes you to stumble, cut it off and throw it away, he said in Matthew eighteen eight.
Jeżeli twoja ręka lub noga przywodzi cię do upadku, odetnij ją i wyrzuć daleko od siebie, powiedział w Mateusza osiemnaście osiem.
If you plan to spend two years getting out of addiction, whether it's alcohol, drugs, pornography, gambling, or other things, you don't need two years to quit.
Jeśli planujesz spędzić dwa lata na wychodzeniu z nałogów, czy to z alkoholu, czy narkotyków, pornografii, czy hazardu, czy jeszcze innych rzeczy, nie potrzebujesz aż tyle czasu.
In the name of Jesus, by his blood and his word, you are already free.
W imieniu Jezusa, przez Jego krew i słowo już jesteś wolny.
So spend the two years to build good habits and a strong Christ-like character instead.
Spędź zatem dwa lata na budowanie dobrych nawyków i mocnego, podobnego do Chrystusa charakteru.
Of all the things Jesus promises to those who wins, we only have time to mention one.
Ze wszystkich rzeczy, które Jezus obiecał tym, którzy zwyciężą, mamy czas wspomnieć tylko jedną. Objawienie dwa siedemnaście.
Revelation two seventeen, and I will give to each one a white stone, and on the stone will be engraved a new name that no one understands except the one who receives it.
I dam każdemu z nich biały kamień, a na tym kamieniu zostanie wyryte nowe imię, którego nikt poza tym, kto je otrzymuje, nie rozumie. Co to oznacza?
What does it mean? To those who let the word of Jesus live in them, Jesus makes our new identity in him become our character.
Dla tych, którzy pozwalają Jego Słowu w nich żyć, Jezus sprawia, że nasza nowa tożsamość w Nim staje się naszym charakterem.
To the parents, John writes just one thing twice.
Do rodziców Jan pisze dwukrotnie tylko jedną rzecz.
I'm writing to you fathers because you know him who is from the beginning.
Piszę do was, ojcowie, gdyż poznaliście tego, który jest od początku.
Growing to maturity and fruitfulness is all about being transformed into the image of Christ through the Word and Spirit.
W dorastaniu do dojrzałości i owocowania chodzi o bycie przeobrażonym na obraz Chrystusa przez Słowo i Ducha.
It's for all of us, like Paul.
Dotyczy to nas tak samo jak Pawła.
Everything we gained by our own effort is garbage compared to the surpassing value of knowing Christ.
Wszystko, co zyskaliśmy naszym własnym wysiłkiem w porównaniu z nieopisaną wartością poznania Chrystusa, jest śmieciem. W Galacjan pięć Paweł pokazuje nam różnicę pomiędzy uczynkami ciała i owocem ducha.
In Galatians five, Paul shows us the difference between the works of the flesh and the fruit of the Spirit. People who are dominated by the old human nature have a self-centered, independent, and immature lifestyle.
Ludzie, którzy są zdominowani przez starą ludzką naturę, mają skupiony na sobie, niezależny i niedojrzały styl życia.
But the Spirit produces the nature of Christ in us: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control.
Ale Duch tworzy w nas naturę Chrystusa. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, pokorę i samoopanowanie.
In other words, a mature lifestyle, loving and serving other people.
Innymi słowy, dojrzały styl życia, kochanie i służenie innym ludziom.
In the first years in ministry, I did my best to avoid submitting to other leaders.
W pierwszych latach swojej służby robiłem co mogłem, by uniknąć poddania się innym liderom.
Even though I was filled with the Holy Spirit and had a close relationship with God, I actually had an orphan mentality.
Mimo że byłem napełniony Duchem Świętym i miałem bliską relację z Bogiem, miałem tak naprawdę mentalność sieroty.
So when God sent a spiritual father to us in nineteen eighty-four, I was afraid that he would use me in order for him to succeed.
Więc kiedy Bóg posłał do nas w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku duchowego ojca, bałem się, że użyje mnie po to, by sam mógł odnieść swój sukces.
But I never detected those selfish motives in Erling.
Ale nigdy nie wykryłem w Erlingu tych samolubnych motywów.
And you might not believe it, but in all these years, he always bowed down and lifted me up.
I możecie w to nie uwierzyć, ale przez wszystkie te lata sam pochylał się, a mnie podnosił. Duchowi rodzice nie mają większej radości niż widzieć, jak ci, których szkolili, odnoszą sukces.
Spiritual parents have no greater joy than seeing those they train succeed.
Nie inwestują w ludzi, żeby otrzymać pomoc w swojej własnej służbie, ale pomagają im wejść w ich powołanie.
They don't invest in people to get help in their own ministry, but to help them into their calling. Their prayer is, show us what you put into this person and how we can release that.
Ich modlitwą jest: pokaż nam, co włożyłeś w tę osobę i jak możemy to uwolnić.
They don't shape people in their own image, but in the image of Jesus.
Nie kształtują ludzi na swoje podobieństwo, ale na podobieństwo Jezusa. Nie przekazują im swoich własnych dróg, ale prowadzą ich po drodze, którą ma dla nich Bóg.
They don't pass on their own ways, but lead them on the way God has for them.
Szukają możliwości, by służyć innym, a nie by im służono.
They look for opportunities to serve, not to be served.
Kiedy ci, których wyszkolili, odchodzą, by prowadzić pracę gdzie indziej, cieszą się i dziękują Bogu za przywilej inwestowania w Królestwo.
When those they have trained leave to work somewhere else, they rejoice and thank God for the privilege of investing in the kingdom.
Mam nadzieję, że właśnie zobaczyłeś duchowego ojca. Mogę potwierdzić, że Knut jest żywym przykładem tego, czego naucza. Jako uzupełnienie tego nauczania przygotowaliśmy wywiad z kilkoma innymi liderami ruchu D N A, z Rune Solheim, Andrzejem Hawro i Łukaszem Kowalikiem. W rozmowie z Knutem dzielą się tym, jak dorastać do roli duchowego rodzica. Wywiad znajdziecie na stronie We Life.
I love the story of Deborah in the book of Judges.
Kocham historię Debory z Księgi Sędziów. Żaden mężczyzna nie miał wiary, by pokonać wroga, więc Bóg wzbudził kobietę, która poprowadziła armię Pana do zwycięstwa.
No man had faith to conquer their enemy, so God raised up a woman who led the army of the Lord to victory.
Debora wiedziała, że była bohaterką i dopóki ona nie powstała, nic się nie działo.
Deborah knew that she was the hero and that nothing happened before she arose. She didn't need to become an iron woman or pretend to be a man to lead God's people to victory.
Nie musiała stać się kobietą z żelaza, ani udawać, że jest mężczyzną, by poprowadzić Bożych ludzi do zwycięstwa.
She rose as a mother.
Powstała jako matka.
In Second Samuel twenty nineteen, we read about another mother in Israel, a city.
W drugiej księdze Samuela dwadzieścia dziewiętnaście czytamy o kolejnej matce w Izraelu, o mieście.
How could a city be a mother?
Jak miasto może być matką? Tak naprawdę jest to jeden z częściej pojawiających się motywów w Biblii.
It's actually one of the most repeated themes of the Bible. When speaks to Israel or to Jerusalem, he accuses her of breaking the covenant as an unfaithful wife.
Kiedy Bóg mówi do Izraela lub do Jerozolimy, oskarża ją o łamanie przymierza i bycie niewierną żoną.
For instance, in Isaiah one from verse twenty-one, see how the faithful city has become a prostitute.
Na przykład w Izajasza jeden, od wersetu dwudziestego pierwszego. Zobaczcie, jak to wierne miasto stało się prostytutką.
But then God promises to purify her and restore her.
Ale później Bóg obiecuje ją oczyścić i odnowić.
Verse twenty-six, I will restore your leaders as in days of old, your rulers as at the beginning.
Werset dwudziesty szósty. I przywrócę ci twoich przywódców jak za dawnych dni i rządzących jak na początku.
Afterwards, you will be called the city of righteousness, the faithful city.
Potem nazwą cię miastem sprawiedliwości, wiernym miastem.
If you go to Hebrews twelve and the book of Revelation, you will see that we have come to Zion, the new faithful Jerusalem.
Kiedy otworzysz list do Hebrajczyków dwanaście i Księgę Objawienia, zobaczysz, że dotarliśmy do Syjonu, nowego, wiernego Jeruzalem.
Yes, we actually already live there.
Tak, my już tak naprawdę tam żyjemy.
In chapter twenty-one, John sees the holy city, the new Jerusalem, constantly coming down from God, prepared as a bride for her husband.
W rozdziale dwudziestym pierwszym Jan widzi święte miasto, nową Jerozolimę, które przygotowane jako oblubienica dla swojego męża stale na nowo zstępuje od Boga w dół.
This speaks about the new covenant with her husband, Jesus.
Mowa tu o nowym przymierzu z jej mężem, Jezusem.
This is the same as Solomon said about his wife, his bride, in Songs of Solomon.
To samo Salomon mówi o swojej żonie, swojej oblubienicy w Pieśni nad Pieśniami.
You are like Jerusalem.
Jesteś niczym Jerozolima. W Objawieniu dwadzieścia jeden, dziewięć do dziesięciu Bóg pokazuje Janowi Kościół jako oblubienicę.
In verse nine and ten, God shows John the church as the bride. He expects to see a woman, but he sees a city.
Spodziewa się zobaczyć kobietę, ale widzi miasto.
If we had time to go to Revelation twelve to learn more about this bride city, we would find that she is pregnant and she is giving birth to a boy who is going to rule the nations with an iron scepter.
Gdybyśmy mieli czas przejść do Objawienia dwanaście i dowiedzieć się więcej o tym mieście oblubienicy, odkrylibyśmy, że jest w ciąży i rodzi chłopca, który będzie rządził narodami żelaznym berłem.
But she is not giving birth only once.
Ale nie rodzi raz, jest stale w ciąży, w bólach porodowych.
She is constantly pregnant and in birth pains. And she is giving birth again and again, and all her children are rulers.
I wciąż na nowo rodzi, a jej dzieci są władcami. Tak jak jest to powiedziane w Objawieniu dwa dwadzieścia sześć, wszystkim tym, którzy są zwycięzcy, którzy są mi posłuszni do samego końca, dam władzę nad wszystkimi narodami.
As it says in Revelation two twenty-six, to all who are victorious, who obey me to the very end, to them I will give authority over all the nations. They will rule the nations with an iron rod and smash them like clay pots.
Będą rządzili narodami żelaznym berłem i rozbiją ich jak gliniane naczynia.
They will have the same authority I received from my Father.
Będą mieli ten sam autorytet, który ja otrzymałem od swojego Ojca.
God's promise to give the nations as answer to prayer is actually given to us, not only to Jesus.
Boża obietnica dania narodów jako odpowiedź na modlitwę jest tak naprawdę dana nam, nie tylko Jezusowi.
Paul makes it even more practical in Galatians four twenty-six.
Paweł w liście do Galacjan cztery dwadzieścia sześć czyni to jeszcze bardziej praktycznym. Lecz Jerozolima, która pochodzi z wysokości, jest wolna i jest naszą matką.
But the Jerusalem that is above is free, and she is our mother.
To właśnie w tym kontekście mówi: o moje drogie dzieci, czuję, jakbym znów przechodził za was przez bóle porodowe.
It's in this context that he says, Oh, my dear children, I feel as if I'm going through labor pains for you again.
And they will continue until Christ is fully developed in your lives.
I będą trwały, aż Chrystus będzie w pełni ukształtowany w waszych życiach.
So the covenant community doesn't only birth people once.
Zatem wspólnota przymierza nie tylko rodzi ludzi raz.
In the city of God, the life and nature of Christ is constantly being born in us by His Word and Spirit.
W mieście Boga życie i natura Chrystusa są przez Jego Słowo i Ducha zradzane w nas nieustannie.
It's very interesting not only to see that we can be fathers and mothers on different levels in God's family, but that we have more than one type of relationship with each other.
Bardzo ciekawe jest zobaczyć, że w Bożej rodzinie możemy być ojcami i matkami na różnych poziomach, ale także to, że mamy więcej niż tylko jeden rodzaj wzajemnej relacji.
In First Thessalonians two, we see that the apostle was like a father who comforted, encouraged, and instructed the believers, like a mother taking care of her children and their brother at the same time.
W pierwszym liście Tesaloniczan dwa widzimy, jak apostoł był jak ojciec, który pocieszał, zachęcał i pouczał wierzących. A także był jak matka troszcząca się o swoje dzieci, jednocześnie będąc ich bratem.
Isn't it touching to see the father heart that Paul had for the disciples?
Czy zobaczyć serce ojca, jakie Paweł miał dla uczniów, nie jest wzruszające?
I am deeply concerned about you with the same concern that God has.
Jestem dogłębnie wami przejęty, tą samą troską, jaką żywi względem was Bóg.
As your father, I promised you in marriage to one husband.
Jako wasz ojciec obiecałem was poślubić jednemu mężowi.
I promised to present you as an innocent virgin to Christ himself.
Obiecałem przedstawić was jako niewinną dziewicę samemu Chrystusowi.
This is the heart of every true spiritual father.
To jest właśnie serce każdego prawdziwego duchowego ojca. Tak istotne jest to, byśmy pozwalali Bogu ciągle badać nasze serca.
It's so vital that we let God constantly examine our hearts so that we all the time seek to connect people to Christ, not to ourselves.
Tak byśmy przez cały czas starali się połączyć ludzi z Chrystusem, a nie z samymi sobą.
In his farewell speech to the elders from Ephesus in Acts twenty, Paul shows us that it's actually possible for a shepherd to turn into a wolf.
W swojej pożegnalnej mowie do starszych z Efezu w Dziejach dwadzieścia Paweł pokazuje nam, że naprawdę można z pasterza zamienić się w wilka.
It happens when we put ourselves in the center and draw people to us instead of Jesus.
Dzieje się tak, kiedy stawiamy w centrum samych siebie i zamiast do Jezusa przyciągamy ludzi do siebie.
It's possible to start well and end up doing the ministry to get, not to give.
Można zacząć służbę dobrze, a skończyć prowadząc ją po to, by brać, a nie dawać.
In First Timothy four two, Paul states that false teaching comes from hypocrites, people who don't practice what they preach.
W pierwszym Tymoteusza cztery dwa Paweł twierdzi, że fałszywe nauczanie pochodzi od hipokrytów. Ludzi, którzy nie praktykują tego, co głoszą.
To stay pure, read the word to obey it yourself, not to teach others.
Aby pozostać czystym, czytaj słowo, aby samemu być mu posłusznym, a nie uczyć innych.
People who read the Bible as a text with an academical approach usually miss the most obvious truths in God's book.
Ludzie, którzy czytają Biblię z podejściem akademickim, jako podręcznik, zazwyczaj przeoczają, tracą najbardziej oczywiste prawdy Bożej Księgi. Niech wszystkie moje słowa zapadną wam najpierw w waszym własnym sercu.
Let all my words sink deep into your own heart first. Listen to them carefully for yourself, we read in Ezekiel three.
Słuchajcie ich uważnie dla siebie, mówi Ezechiela trzy.
A wtedy możecie iść i powiedzieć: tak mówi Pan.
Then you can go and say, so says the Lord.
Oprócz posiadania dookoła siebie ludzi, którzy będą w stanie ci pokazać prawdziwy obraz samego siebie i wyostrzyć cię jak żelazo ostrzy żelazo, mam dwie inne sugestie, żebyś mógł upewnić się, że łączysz ludzi z Chrystusem, a nie z sobą.
In addition to having people around you who can mirror you and sharpen you like iron sharpens iron, I have two other suggestions to make sure you connect people to Christ and not yourself.
Po pierwsze, jak Paweł, módl się o ludzi za wszystkich świętych we wszystkich kościołach i za jego ukochane dzieci w Chrystusie, jak Tymoteusz.
Firstly, pray for people like Paul did, for all the saints in all the churches and for his beloved children in Christ, like Timothy. I thank God, whom I serve as my ancestors did, with a clear conscience.
Dzięki składam Bogu, któremu służę jak moi przodkowie z czystym sumieniem. Gdy nieustannie wspominam Ciebie w swoich modlitwach dniem i nocą.
As night and day I constantly remember you in my prayers. Secondly, make sure you teach the Word of God and don't operate like a therapist, psychologist, or the great counselor.
Po drugie, upewnij się, że uczysz Słowa Bożego, a nie działasz jak terapeuta, psycholog czy wielki doradca. Bóg potwierdza Biblię, a nie nasze własne myśli i pomysły.
God confirms the Bible, not our thoughts and ideas.
Paweł powiedział: stałem się waszym ojcem w Chrystusie Jezusie, ponieważ oznajmiłem wam dobrą nowinę.
Paul said, I became your father through the gospel. In the last two verses of the Old Testament, God gives us a promise.
W ostatnich dwóch wersetach Starego Testamentu Bóg daje nam obietnicę.
See, I will send the prophet Elijah to you before the great and dreadful day of the Lord.
Spójrz, wyślę wam proroka Eliasza, zanim przyjdzie ten wielki i przerażający dzień Pana.
He will turn the hearts of the parents to their children, and the hearts of the children to their parents, or else I will come and strike the land with total destruction.
On zwróci serca rodziców ku dzieciom, a serca dzieci ku rodzicom. W przeciwnym razie przyjdę i porażę ziemię zupełnym zniszczeniem.
My dream is to help tens of thousands of believers to step up and become spiritual fathers and mothers.
Moim marzeniem jest pomóc dziesiątkom tysięcy wierzących pójść o krok wyżej we wzroście i stać się duchowymi ojcami i matkami.
It takes at least two generations working together to transform nations.
Do przeobrażenia narodów potrzeba co najmniej dwóch współpracujących ze sobą pokoleń.
Right now, I am crying out to God for at least one thousand spiritual parents in Europe.
Teraz wołam do Boga o co najmniej tysiąc duchowych rodziców w Europie. I modlę się, żeby co najmniej pięćdziesiąt procent z nich było mężczyznami.
And I'm praying that at least fifty percent of them will be men. So why will God send the prophet Elijah and not the prophet Elisha?
Dlaczego w takim razie Bóg wyśle proroka Eliasza, a nie Elizeusza?
Because Elijah was a father who passed the anointing on to the next generation of reformers.
Ponieważ Eliasz był ojcem, który przekazał namaszczenie kolejnemu pokoleniu reformatorów. Ale Elizeusz zabrał ze sobą namaszczenie do grobu.
But Elisha took the anointing with him in the grave. How do we know?
Skąd o tym wiemy?
Read Second Kings thirteen and you will see.
Przeczytajcie drugą Księgę Królewską trzynaście, a sami zobaczycie.
Moses was carrying three million people in his heart, but it became too much for him.
Mojżesz niósł trzy miliony ludzi w swoim sercu, ale stało się to dla niego zbyt ciężkie.
Why did you tell me to carry them in my arms like a mother carries a nursing baby?
Dlaczego kazałeś mi nosić ich w ramionach jak matka, która nosi karmione piersią niemowlę?
I can't carry all these people by myself.
Sam nie dam rady ponieść wszystkich tych ludzi. Ten ciężar jest zbyt wielki, modli się w Księdze Liczb jedenaście.
The load is far too heavy, he prays in Numbers eleven. God answered by giving seventy others the same spirit as Moses had.
Bóg odpowiedział, dając mu siedemdziesięciu innych ludzi z tym samym duchem, którego miał Mojżesz. Pomódlmy się razem.
Why don't we pray together?
Lord, pour out your Spirit upon all of us today.
Panie, wylej na nas wszystkich dzisiaj swojego ducha.
Give us your heart for people and make us fathers and mothers who can carry and release a new generation of disciple makers and church planters in Europe and the rest of the world.
Daj nam swoje serce do ludzi i uczyń z nas ojców i matki, którzy będą w stanie ponieść i uwolnić nowe pokolenie ludzi, którzy czynią uczniami i zakładają kościoły w Europie i na całym świecie.
Amen.
Amen.